Cześć, z tej strony Joxen i ze mną jest...
Karlos ma się rozumieć?
No i dzisiaj co? Co? Dobiliśmy dwudziesty pierwszy level i robimy dwudzieste pierwsze C P. Tym razem bez Drake'a, ponieważ nie nadgonił z misjami.
Dobra, więc zaczynamy. Będę pierwszy.
Dobra.
Wbijaj.
Wbijam.
Dobra, zaczynamy.
O. Kurwa.
Eee, pojebało nam się C P sto dwadzieścia.
Kurwa. <laughs>
<laughs> Ale wiesz, dobra, wyłazimy.
Ja No.
Gdzie ty stanąłeś? To nie T C P.
No kurwa. <laughs> Dawaj, zmieniamy miejscówę, bo tu jest...
Za mną chodź, mapki nie znasz.
No jak nie znam. No to ty się mi kazałeś tu ustawić.
Ja tylko sam ustawić, ale nie wejść do C P. Dobra.
No ty pierwszy wszedłeś.
Cicho.
<laughs> Dobra, właśnie.
Dobra, Boże pierwszy. Tak właśnie patrzę, broń do zdobycia. Dobra, właśnie.
No co, T C P jest długie. No patrzę, co, co my tu kurwa robimy, to nie jest T C P.
Dobra, lecimy.
No dobra, już nieważne. To był taki joke. To nie był joke.
Dobra, to murem.
Może.
Czekaj, założę sobie...
Co założysz?
No. Renifera, żeby mieć więcej życia.
Mm. Ja może też założę Renifera na chwilę.
I lecimy.
Oni się chyba pojawiają co trzydzieści sekund, co?
Chyba jo. Oho.
O. <laughs>
Możesz?
No tak. Już nie jesteśmy takimi jak na początku. Już mamy dużo skilli. No, no nie dużo, ale wie-, większość.
No, parę jest, dobra.
No parę.
No ale mnie wkurwiają, zróbcie z nimi. Więcej was matka nie miała.
Może Lima.
Już raz grałem właśnie. Za jakiś czas.
Ile ty masz w ogóle życia?
Obecnie tysiąc siedemset trzynaście.
Z pochpochem? To znaczy z tym... Kurwa, z Reniferem.
Tak, z rogami. Mhm.
Ja z rogami mam tysiąc dwieście.
Nie patrz.
Oj. Nie będę.
Zbieram na rogi bawoła, czy jakoś tak to jest. Może będę miał jeszcze więcej życia.
Ja chcę maskę X.
No, no dobra jest.
I czapkę z piórkiem. To maska X, no... No teraz to na tym świecie no, to nie jest za droga.
Jakieś rzeczy wystawiłem wczoraj, tak jeszcze weszłem na świat. Wystawiłem jakieś rzeczy może na, na, nas, na następny odcinek może będę miał właśnie już coś do ubrania.
No ja mu podawałem rzeczy. Wystawił wszystkie.
A się wszyscy strażnicy na nich rzucili.
Ale lupy. Hmm.
Hmm. Zbierasz kilofy na sprzedaż?
A, czy to a na bazarze, czy to
W sklepie zwykłym.
U P W A, czy nie wiem, jak ja to nazywam.
No. Na czarnym rynku, czy kurde.
Tak, Murzyna chodziło. Ale mana się kończy.
dwadzieścia sześć ka to jeszcze niedaleko. Ile rogi kosztują? Teraz dwieście pięćdziesiąt?
Nie mam pojęcia, co jeszcze raz. Ja to mam już czterdzieści ka. To już mi nie brakuje.
No. Najwyżej mi pożyczysz do tych rogów, to jest zawsze taki biznesmen, to kurde kasy tyle w nostale.
Pięćset. <laughs> Zawsze coś się sprzeda. Wełnę zacząłem zbierać na tą S P.
Na piżamę?
No.
Ja mam pięć.
Nie.
Na, a na którym levelu trzeba mieć?
dwudziesty siódmy. Stworzyłem jeszcze.
A profę dziesiątą? No to na luzie.
Ej, tak.
Nie nadążając się rodzić, bo ich szybko zabijamy.
Regenerować.
No, rodzić, generować.
<laughs> Respa mamy za małego. Rozpierdol spawny.
Co to kurwa Minecraft?
Teraz.
No ja jeszcze dziesięć sekund, coś chyba za szybko ich rozwalamy.
Ufam cię, spoko.
A ty mi nie, nie możesz mi dać tego buffa.
Ej, nie. Nudno. Ja i mój Jack Brown możemy, czy coś nazywa. Nosiciel bufa się powiem.
A Jack Plan na którymś ma tam, że ten? Że mu manę zabiera za skille?
No chuj wie.
Bo chyba normalnie na lodowcu to ma skille, nie?
Si. Jak się nie pytasz, kurde. Pewnie nie.
Wiem, pierwszy raz jest w tym evencie.
Poprzedni był taki inny trochę.
Mniejszy.
Mam go na innej postaci, ale dobra.
No.
Nie mniejszy, taki sam chyba.
No, no takiej samej wielkości, ale o to chodzi, że nie wiem, inna chustka, inna gęba w ogóle. Ten jest bardziej do ataku niż tamten.
Z twarzy podobny do nikogo.
No. Do niczego, do nikogo, do ciebie.
O, wróżka ognia zwiększona. I tak będę zbierał na potem sobie pozbieram na jakąś czterysta procent.
No ja mam dziewięć procent.
Masz szał.
No.
Już! A tak się dobrze bawiłem.
No.
O, stary kilo.
Bierzemy skrzynki?
A wsadzę je w dupę.
Dobra, to idzie. W którą stronę się idzie w ogóle?
No, tędy.
Nie no, nie rozgraj.
Ach, to twoja orientacja w terenie. Najpierw C P, teraz mi tu mącisz.
Ej, C P to ty powiedziałeś.
Nie.
Dobra, nie będziemy na niego zwalać, to ten trzeci.
Ale musimy. Dobra, koniec C P. Mów, który bierzesz. Zawsze to można się obliczyć.
No kiedyś tam się dało, ale nie wiem, czy teraz się da.
No, które?
Ja biorę drugie. I mam sztylet.
No to ja wezmę pierwszy. No. Kuszę.
No i git. Ale mam lepszy sztylet.
Dobra, dobra. Okej.
To już ubiorę pochpocha.
Ale zdejmę... No dobra, niech to jeszcze będzie. Znikaj. Dobra, co mamy? Nie możemy się za expa.
Wampirek.
Miejsce za expa. Hmm. Jak ja...
Masz jakieś dodatkowe zadanie? Ja mam na górnika.
Dwa jakieś, to się później pójdzie.
No.
Dobra, idź na wampirku.
No ja też mam dwa. Ten kopalni oba. Wampirek. No to chyba razem będzie nam zaliczało, nie?
Jo. Wydaje. Kurwa, miałem.
Czemu ty owce bijesz?
Miałem wampirka, owca dostała.
No przy okazji sobie wełnę pozbieram. No i pobiję coś.
Ja sobie na respawnie poczekam. Jest. Jest mój. Spierdolę. Jeszcze jeden i będzie może level. Nie, żartuję. Ile? Z trzydzieści procent może wejdzie, co?
Do pół levela.
No.
No teraz tak powiększyli ten system expa za misję, że ma się na pewno więcej niż level za te misje, które, za które się miało mieć level.
No pamiętam, jak ja grałem kiedyś na moim yy, na tym pierwszym koncie. To tam bardzo długo się expiło, strasznie. Przejście z czterdziestego pierwszego do czterdziestego drugiego to trochę by to zajmowało. A teraz na, tych, na tym expie full levelów na, na, za jedną misję. O, full level jak mówiłeś prawie. I profa zaraz. Dobra, jestem
Profa, to jest która dziewiąta.
No a teraz jakiegoś łucznika robiłem. pięćdziesiąty piąty level tak maksymalnie szybko weszedł.
No ile tam tydzień?
No.
No co, a my, który trzeci odcinek, no i co? dwudziesty pierwszy level, może nawet większy będzie. Jeszcze nie wiadomo.
Wiem, że w dwudziestym drugim C P nie ma szału, w dwudziestym trzecim się chyba łapało kogo tam? Zmęczonego barana chyba.
No, zmęczonego barana. No, ale trzeba, trzeba było mieć wyższy chyba level, dwudziesty piąty.
No więc chyba nakręcimy odcinek dopiero jak będziemy z C P na Boba.
Na towarzysza pierwszego.
Może jakby ktoś nie wiedział, pokażemy, jak się robi mu zbroję i broń, co?
No to możesz taki poradnik zrobić.
No to się kiedyś tam wrzuci. Poradnik jak, jak ulepszyć zbroję.
O, moje. Ja i tak długo nie będę trzymał tego S P.
No dobra. Okej, znowu jesteśmy. No i trochę chyba ucięło, a Car- Carlos mówił, że zmieni Boba na Toma chyba.
No raczej.
Co jeszcze jeden.
Pieczęć eventu. Rajd jakiś robimy?
A nie wiem, się może nagra specjal. Na dziesięciu widzów. <laughs> Jak będzie.
Jest.
Zadanie zakończone. Po dziesięć procent chyba wchodzi, co?
Yy, jup. Dobra. Następny.
Piepie który. A tu teraz też będzie ten jeden diabeł pochodzenia.
Yy, no. Już nie mogę się, nie mogę się doczekać tej misji, gdy będzie trzeba ich zabijać masy normalnie.
Podziemia. Podziemia. No to ty z przodu jest z tyłu. Limonki to...
Tak, z pewnością wezmę cztery na klatę. Mhm. Powodzenia.
Na początku chyba po jednym, czy tam po dwa wyskakują.
Tak, ale później po cztery. I co ja ci zrobię?
No to ja, ty dwa, ty dwa.
Będę biegał ewentualnie z nimi.
No a ja ich z łuku. O ile mi się strzały nie skończą.
Postaram się sami zrobić C P dwadzieścia sześć, bo ono jest dosyć ciężkie. Ale myślę, że
Ale we dwóch to jeden odgania tego, a drugi przekręca.
no, limonki mamy to.
Wajchę.
Mo- może nam na chuja skoczyć.
No tylko że jeden skill leżysz jego.
Dwa to może.
No dwa, no może to. Bo ile on tam wali? Po dwa tysiące.
Co ty pierdolisz? <laughs> Nie wiem.
No jak się samemu robi, to jest ciężko zrobić to C P.
No raczej.
Jackpany już silne.
Tak, ale na dłuższym metę chyba go nie, nie opłaca się trzymać.
No do trzydziestu, do pierwszego S P.
On w ogóle ma jakiś, ma jakiś w ogóle atrybut, bo nawet nie, nie zerkałem na niego.
A nie wiem.
Ej, nie, <laughs> odporności po dwa, ale szał.
A nie. Dzisiaj weźmie go tyle.
O, ale z życia tysiąc sto.
No to tyle ile ja.
Odporności sobie. Pomyślałem sobie, że teraz będę niedługo sobie sumki zrobię, ale na razie tak na wszystko, a dopiero później na, na poszczególne żywioły. Woda, ogień, te sprawy.
Na razie pewnie za bardzo nie potrzeba.
No na tym czterdziestym levelu jak się zrobi. Dawaj, odbieraj nagrodę. Oj, nie zdążyłem.
Sama mi wpada.
A no.
Expo mi nie leciało.
Mi też nie.
Po prochu. Uli. Chyba teraz jakiś Ale tu kasy.
Wiesz co? Gdzie ty biegniesz?
Kasy zbieram.
No. Chyba nie zdążyliśmy przyjąć, bo to jest takie chyba specjalnie zrobione, żeby nie zdążyć.
Nie.
Te dwa są twoje, co będą.
Dobra, podzielaj. Ktoś nas do grupy zaprosił. Aj, dobra.
Ciebie!
Dobra, dobra, niech sobie wejdzie. Przywi przywitaj się z nią, co tam?
dziewiętnasty level.
Przywitaj ją, powiedz, że będzie w filmiku na YouTubie.
A po co?
Dlatego.
To się kurwa kameruje.
<laughs> Powiedz, że będzie na filmiku na YouTube. O, regenerację dała.
Będzie to.
Fajnie.
Na ty. Kurwa. Na ty kurwa. Tyt kurwa. Jaki tyt kurwa?
Ja pierdolę. No gdzie te jebane wampirki? No kurwa, ile to się czeka. <laughs> Dosłownie.
Chyba wiesz co, zrobimy tę misję na wampirki.
Mm. Zagadam sobie do niej.
Co już podryw, co kurwa, już podryw.
Aj tam!
Nie wiem, to chociaż na, na, na tym. Na prywatnym.
Szybciej nie dopisał. Po co? Eee, uciekła!
Wyszła. <laughs> Chyba się przestraszyła.
Ach, tak się bać z tym kapelusikiem. Dobra, nie pisz już tam nic do niej.
O, dobra.
Tak się nie kocha. Zakończyłem zadanie.
E, Boeing. osiemdziesiąt procent. Dawaj do levela i spadamy.
No i pojawi mi się jakiś dwudziestym czwartym level.
Albo piątym.
No, szóstym.
Albo ósmym.
osiemdziesiątym?
Dobra, dawaj, jeba ci w kakao i... O kurwa, myszka mi padła.
Ty byś tylko... Ty byś tylko w kakao walił. <laughs> Awary myszki.
Awaria myszki, kurwa.
Dobra, ogarnij baterię, a ja spierdolę.
Dobra, cięcie, kurwa, cięcie! Okej, już ogarnąłem. Widzę, że przez tę chwilę <laughs> zrobiłeś to zadanie.
Ju, goni mnie! Goni mnie! Uczy się.
Czego zaj?
Dobra, jest.
Jest dwudziesty drugi level.
Level. Owca jeszcze się przypierdala. Dobra, to tyle na ten odcinek.
Tyle?
No, spotykamy się w dwudziestym czwartym C P. To siemano, na razie.